Yo, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy na Szczurina. Mam nową miejscówkę na zbieranie monetek, tych Blood Meduza. Jesteśmy, tak widzicie na mapce Hunters Village, tam na dole. Będziemy bić lakiny. Te oto tu potworki. Także zobaczymy. No, ja tutaj byłem z Empem, teraz nie mam Empa, a mam, wiecie, mam klątwę jeszcze 2 dni. Także zobaczymy, czy dam radę. Dam radę, dobra. Dwa razy na Hurricane'a sobie pójdzie z Blessem. Aczkolwiek może bym zrobił Hurricane'a na Blessa i No Blessa, żeby mniej tych shotów tracić. Zobaczmy, bo tu przed chwilą był jeszcze jakiś mag. Lokację tą mam od jednego z widzów, także dziękuję. Ale ja już trochę wyrosłem z tej lokacji. Jestem tutaj późno i tutaj są blody. Nie? Blody teoretycznie podobno są więcej warte niż silvery, tam gdzie byłem na formorach. Ale zacząłem od formorów i tam już zostałem. Także tutaj trochę tą lokację przegapiłem, ale jeśli ktoś ma tam powiedzmy ten 48 level, to tu już spokojnie może przyjść i nafarmić sobie trochę tych blodów. No zrobimy bufka, ile tutaj mam? 4 blody udało mi się zrobić. Poczekajcie, zrobimy to makro jeszcze. Szybkie makro zrobimy, makro, makro, makro na drugie szoty. Kurde, ślepy człowiek. Dobra, add. Czy mam drugiego Hurricane'a? Nie mam drugiego Hurricane'a. Dobra. Fur 2. Ikonka, żeby było wiadomo, o co chodzi. Zobaczymy, czy przeciąganie zadziała. Bo nieraz działa, nieraz nie działa. Nie działa. To piszemy. 5, 11. Już na pamięć to znam. I teraz z tego przeciągamy znowu sobie o to. Cyk. Dobra, chyba bez byka. Cyk. Także sobie standardowo zrobimy. Trójką będziemy dobijać. Dobra. To sobie zrobię tutaj na później. Okej, dobra, jestem gotowy. Był tutaj jeden czy dwóch magów było wcześniej, dwóch nawet tutaj ich było. No ale mam nadzieję, że coś tutaj tych potworków zostanie. Tam jest Lakin. No, także tak to wygląda. Ja sobie pogrywam. Chciałbym w tym tygodniu zrobić już 52 level, żeby już CDL-a mieć. Także mi się wydaje, że jest to realne. Mamy niedzielę. 12 dokładnie jest godzina. Czekaj, nie mam nic do chodzenia. Kurde, tutaj tego brakuje mi tego buffa teraz. Bardzo niedobrze. Nie mam potiona na bieganie niestety. No trudno, no będziemy człapać, no. Mówię, do miasta nie chcę iść, bo tam, mówię, jest klątwa. To na czarowanie będę miał karę.
Trochę za wolno, dobra, to nie będziemy się bawić w chodzenie, będziemy biegać, okej. Tak, więcej pewnie... O, czekajcie, ten tutaj chyba chce mnie zaatakować. Dobra, ten jest agresywny. O, i tak. No i teraz mamy oszczędność. Jeden taki, jeden taki, trochę oszczędności. Zawsze propsie. Dobra. I teraz tak, okej. No i tak się tu będziemy bawić. Zobaczymy, ile nam tutaj wyjdzie. Idziecie tutaj w lewo i tutaj tak są dwa mosty, przechodzicie przez mosty. Trasa nie jest zbyt skomplikowana, traficie tutaj bez problemu. A jakby był problem z tą trasą, to dajcie znać, to shorta jakiegoś nagram. Ale gdzieś tutaj te lakiny ktoś mi tu wybija. Albo gdzieś się zrespawniły, że ich nie widać. Tam, zobaczcie, ile ich jest. One jakoś dziwnie się respią, widzę. Dobra, tu są te pajączki. To te pajączki też są agresywne, uważajcie. I drake'i są agresywne. Lakiny chyba też są agresywne, mi się zdaje. Tak. O, ten to nawet na dwa razy ze zwykłego shota. A ten na dwa razy ze zwykłego też zejdzie? Poczekajcie, zobaczymy. Raz. I dwa. Też schodzi na dwa razy z tego. Tak. Łe, to jeszcze większa oszczędność jest. Nie sprawdziłem. Cyk. Zobaczymy. I cyk. Schodzą na dwa szoty. To tutaj bez empa można przychodzić. Wystarczy potkę na bieganie sobie kupię. O, jest ten magus, o którym mówiłem. Dobra, on pewnie też tutaj farmi monetki, tak jak ja, nie? Znaczy raczej na pewno. Przed chwilą tu jeszcze jakiś bucek ze spoilem biegali. Spoil tutaj też spoilował. Dobra. Zobaczymy, na jak długo mi starczy many. Zapomniałem oczywiście, gadam i zapomniałem body to mindować, że tak powiem. No, cannot see target, ok. Teraz już widzi. No, także ta lokacja tu jest spoczko. Na pewno tu jest mniej ludzi niż na Formorach. I można się tutaj pobawić. Myślę. Podobno te blody są droższe, bo ich trzeba więcej na topce broń. Dlatego są droższe. Znaczy nie wiem, jak rynek wygląda, szczerze, się nie orientuję, ale dostałem taką informację, że podobno te blody jest warto je właśnie bardziej dropić, a silvery lepiej skupić. No, zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Mówię, ja się tym u nas w CPK nie zajmuję, ja tylko farmię. I dobrze mi z tym. Także nie znam się w takich tych szczegółach, powiedzmy, rynkowych. Ale lokacja jest spoko. Mówię, tutaj szkoda, że nie lecą na przykład o, tam, one jakoś tak grupami się tutaj respują, widzicie? Teraz tam ich jest pełno. Weźmy tutaj życie. Dobra.
Okej, tam liny chociaż nie są agresywne. Okej. Cyk. Ale chyba... O, ty, książka wypadła. Mana Regeneration. Ty, szok. Szok i niedowierzanie. Dobra. Wypadł jakiś? Chyba nie wypadł, nie były cztery. No ostatnio przez buffa to właśnie te cztery mi wypadły. O, jest jeden, widzicie, Blood Meduza. Blood Meduza. Także nie ściemniam, lecą. Można się tutaj pobawić. Ale mówię, ja już wyrosłem z tego spota. Tak samo mogę sobie tutaj siedzieć, powiedzmy, jeszcze są niebieskie, to jest pewnie pierwszy poziom niebieskiego, tego jasnego. I ten exp jeszcze jest jako taki, ale jak już bym przyszedł tutaj z tym, z Vivim, to już to by było za mało expa na nas dwójkę, naszą dwójkę. Dobra. Tak. No jest trochę tych potworków, nie powiem, jest. Jest CDL-ek, CDL-ek. No już teraz ten level czuć, że on tak działa jak działa. Znaczy w sensie idzie jak idzie, o tak powiem. Już trochę trzeba posiedzieć, nie? 52 to już jest nie w kij dmuchał. To już jest kolejny etap gry. 52 to już jest big grade. To już się zaczyna granie takie poważniejsze. Później wiecie, 61. O właśnie, o tej ekipie mówię. A nie, tu jest ta jeszcze inna ekipa. Ale oni są na spoilu chyba, tylko oni tutaj coś spoilują. Co oni tutaj mogą spoilować? Animal Bony spoilują. No, to już wiecie, po co to jest. I to ta ekipa jest no shoty. No shot, bez shotów biją. Pięciu ich jest i jeszcze jest Sin Eater deski? Chyba że zbija PK deska. No. Dobra, lakiny zostawiają. Mi to pasuje, idealnie mi to pasuje. Niech zabijają wszystko agresywne. A z Drake'ów co leci? Z Drake'ów Animal Skiny. No to wiadomo, po co oni tu przyszli. No i te, także dobra miejscówka. Blody, spoile też by miały co robić. Także spoczko. Także spoczko. Cyk. Dobra. Cyk. I cyk. Weźmy żyćko i body to minda. Jest, powiem wam tak, jest bardzo dużo lokacji, gdzie można fajnie posiedzieć i ciężko, żeby być wszędzie wszystkim, nie? Bo jeszcze planuję na Tanor wejść, aczkolwiek tam też już powoli wyrastam, ale bym musiał założyć albo demona seta, albo dajki na inta, bo no ociupinkę mi brakuje, żeby na Tempesta cała grupka zeszła na strzał. Na razie mi brakuje na tym 50. levelu, żeby tak się wydarzyło.
Dlatego zobaczymy, może w przyszłym tygodniu uda się demona złożyć, albo może tego. Może dajki dostaniemy. Się kupi w sensie. I wtedy już jak będzie plus 4 int, to już będzie się inaczej grało, nie? To już będzie można na taniorze, powiedzmy, na strzał brać te wszystkie moby. To już by było zaje fajne, że tak powiem. No dobra. Lakin, tam będzie jakiś lakin. Mówię, dzisiaj testowałem Tanora, bo chciałem najpierw z Tanora zrobić filmik. Polazłem tam i no niestety brakuje. Brakuje, żeby te schodziły na strzał. A szkoda many, żeby to później poprawiać Aura Burnem czy jakimś Hurricane'em, nie? To już później z maną się nie wyrabiam. Jak solo oczywiście, bo solo, mówię solo z empem, nie? Z buffem. Ale to i tak nie jest fajne. To już musi na strzał schodzić taka grupka, albo na dwa pełne strzały. I jeszcze tam są te takie latacze. Ale to mówię, to ja filmik zrobię, bo niedługo mówię, będę miał demona, albo będę miał dajki. I tam zobaczycie, tam są takie latacze i one strzelają. Bo jakby biegały za mną, to ja mogę wtedy, wiecie, uciekam i strzelić, uciekam i strzelić, ale jak one z magii strzelają z daleka, no to to się rozpizdzie i taki dzieje, że no później drugi strzał to już jest nieefektywny, nie? No. Także tak to wygląda. A ja zamiast używać tylko F3, to cały czas używam F2 i używam droższych shotów, nie? Standardowo, kurka wodna. Przyzwyczajenia. To ja sobie zrobimy tak. Zrobimy tak jak było. O, zrobimy tak jak było. Tak. I tak. Nie tak. Tak i tak. Tu jest 12 i tak. O, i teraz już nie ma opcji, żebym się pomylił, bo jest po staremu ustawienie. No, i teraz już dwa razy. Tylko tych shotów mam mniej, ale do końca buffa powinno mi do końca tego many powinno mi starczyć. Także na spokojnie, na spokojnie. No. Fajnie się gra, fajnie się gra. Kurde, ten Lineage to jest piękna gra. To jest coś pięknego. O, tutaj biegnie jakiś kolo. Okej. Też z chomkiem biegnie. Na SPS-a chyba wyglądał, nie? Był chyba biały elf. W sensie, ja zawsze mówię biały elf i czarny elf, nie? No wiecie, jak to jest. Okej. Cyk. Cyk. I cyk. Dobra. Jedziemy tak. Cyk.
Tyk. Od czasu do czasu body to main. O. A nie jest tak źle, może tej many mi starczy, nie? Może tej many mi starczy. Tararara. Dobra. Tego trzeba będzie ubić, bo on i tak mnie zaatakuje. Tyk. No już zacząłem potiony kupować na manę, na Cespida. Już nie ma co żydzić aż tak bardzo. Tak to trochę szybciej te moby bije, trochę więcej expa. To też adeny z podłogi trochę więcej. To w sumie na te potiony akurat jest pewnie. No i to tak bardziej prawilnie wygląda, nie? Jeszcze potiony na bieganie mógłbym, ale... Bo w sumie jeden buff kosztuje Cespida, bo to powiedzmy ja kupuję jeszcze za 3000 buffy. Także potionek na Cespida 2000 z hakiem chyba kosztuje. Jakbym jeszcze wziął potiona na bieganie, to też pewnie około 2000, no to już 4000. No to już mam 10 tysięcy niecałe na same powiedzmy przygotowanie do... No trochę mniej, 8, bo wtedy jak biorę buffa, to nie WWW nie muszę brać. No to powiedzmy 8000 jest na same buffy. No ale gra się przyjemniej, nie? To już nie jest takie monotonne. No i mówię, to już jest jednak ten 50. poziom. To już jednak jakoś to jest tam. Okej. Okay. O, kamera mi się przestawiła, co nic nie mówicie? Nie w tą. Żebym czegoś nie nacisnął. Żebym nie umarł. O. To jest. Dobra. Troszeczkę nie było miecza, bo nie widać. A jak miecza nie widać, to lipa jest. Okej. Okay. Prostować jeszcze. Dobra. Coś mi manę wyżarło? Przed chwilą miałem dużo many. Co tu się stało? Ej, zagapiłem się i mi manę całą ten wywaliło w kosmos. Dobra, zregenerujmy szybko. Zregenerujmy szybko, na tyle ile się da. Przed chwilą było 400? Kurde, co tu się wydarzyło? Czyk, czyk, czyk. Dobra. Lecimy z tym. Lecimy, lecimy. Okej.
Cyk. I cyk. Dawać. Jeszcze trochę pobijemy. Ile mam monetek? 9. No to 5 już dropnęło. No i spoko. Szkoda, że na 48 mniej więcej nie wiedziałem o tym spocie. Nie ogarnąłem go. Bo faktycznie jest mało ludzi. Bo bufy, znaczy te potwory dla mnie. Cyk. Okej. Cyk. Dawaj, body to mind. To trochę. No 2700 bez overhita teraz bijemy. To ten overheat też trochę więcej tego many bierze, to też jest wtedy mniej wydajnie. No i jakby tu z esekiem przyjść na 48, to tak jak teraz do tego 50 by można było spokojnie tu bić i zbierać blody, a później dopiero iść na formory, nie? Bo formory teraz tam są biało-zielone chyba też, z tego co pamiętam. Także tak akuratnie. Zużyjmy potionki trochę, będzie szybciej. Dobra. Tego strzelę, bo chcę się dostać do tamtego. Okej. No, nie weszło. Dobra. Pyk. Dobra. Pyk. O kurde, nie mam tego. Nie mam many. Dobra. Trochę lipta, lipta trochę, lipta trochę. Okej. I pyku, pyku. Jedziemy. Raz. Tak. Daj do 10 medus. Wybijamy. Dobra. Nie ma. To następny kandydat. Gdzie jest jakiś? Tam, tamtą stronę. Albo tam. Ale dobra, musimy... O kurde, to wszystko, mówię, to wszystko agresywne. To zaraz manę będę tracił na nich. Zregenerujmy się trochę. No właśnie, takie jest granie bez eseka, nie? No, tym więcej siedzenia niż grania. Także fajnie jest właśnie sobie pobrać jakiegoś randomka, albo jak mówię, jak kolega jest z CPK, to wtedy nie ma żadnego problemu. Wtedy wszędzie się idzie razem. I cyk. Dobra. Ja podejrzewam, że jeszcze w międzyczasie, zanim ten filmik się ukaże, bo ten filmik z publikacją będzie parę dni czekał, Tak się z kolegą umówiłem, ale w międzyczasie pewnie jeszcze właśnie z Tanora będzie wrzucony film. Także nie zdziwcie się, że to, co mówiłem na początku, jest już nieaktualne, bo widzieliście coś bardziej aktualnego, no ale to wyjdzie z tego, że ten filmik jest nagrywany i opóźniona jest jego publikacja po prostu. Okej. Jest 10 już? Jest 10 blody. To palimy tą manę teraz i szpadamy. O, nawet bufy są już, że tak powiem, na wykończeniu. Dobra, ale jeszcze jednego mogę mobka zabić. Tutaj jest ten summoner. Tyk. Raz. Zastanawiam się, jak to się stało, że mi to wszystko wywaliło tak. Tę manę tam. Tyle miałem tej many. W szoku jestem, że tutaj spellbook już poleciał. Jakiś. No i dobra. I nie ma many. Ile? 6 monetek na buffa takiego, wiecie, takiego gadanego coś. Podejrzewam, że wyciągnąłbym jeszcze ze dwie monetki więcej, jakbym normalnie się skupił. No ale dobre i to. Jest miejscówka? Jest. Całkiem spoko. No trochę ludzi się kręci, wiadomo, na tym serwerze nie ma miejscówek, gdzie nie ma naprawdę nikogo. No ale tak to będzie działać. Tak to będzie działać, także bawcie się, ludziki, bawcie się. Ja już tutaj na tej miejscówce raczej nie będę grał. Także kto ma level, może sobie tutaj też przyjść. Nareczka.